Do lewy cztery, do prawy cztery, do lewy sześć, do prawy pięć, pięćdziesiąt, hamowanie, prawy hak na mostek. Hamowanie, prawy hak na mostek. osiemdziesiąt. Paliwo.
Tak. No nie ma.
Nie ma.
No nie ma.
To chyba pompa paliwowa. Tak myślisz?
No ale to... Niemożliwe, żeby to...
Dobra, idę z okejką.
E! To chyba pompa paliwowa!
Ale to nie wiem, czy to paliwo.
Dzień dobry. Który idiota tu dowodzi? Masz pojęcie, kogo wieziesz?
No to wieź nas po zwycięstwo.
Masz pojęcie, kto napisze raport, który za kilka godzin przeczyta minister spraw wewnętrznych?
Hmm. A, no tak.
Ja. Ja napiszę ten raport z przyjemnością i słowem nie wspomnę o jakiejś pompie paliwowej.